Jedziemy Paulince zrobić niespodziankę. Paulinka ma dzisiaj urodziny i przygotowałem dla niej super niespodziankę. Po prostu mam wrażenie, że... Mam nadzieję, że Paulince się spodoba. Poświęciliśmy na to mnóstwo czasu, łzy i pot, ale mam nadzieję, że gra była wa- warta świeczki.
Kupimy jej Simsy.
Kupimy jej Sims. <laughs> Nie, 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 nie aż tak. Zobaczycie, co kupiliśmy. Niech Paulinka będzie miała małą niespodziankę. Krzysiu, ty się po prostu schowasz tak, żeby Paulinka ciebie nie zauważyła.
O nie! Tak. Jakby, jakby co jej mów, że nie może zaglądać do tyłu.
Będziesz leżeć. Tak, ona usiądzie, a ty tak połóż się, będziesz cały czas kamerował, ale nie zauważy cię przy odrobinie szczęścia.
W sumie? Może spróbuję?
W sumie, jak może by się nawet udało, wiesz, to mogłoby być nawet, jakby to powiedzieć, śmieszne. Dobra, to musi się udać. Co może pójść nie tak?
Nie widać mnie. Jestem jak ninja.
No bo ja już jestem, możesz schodzić. Pauliś! Co, Paulisiu? Buziu.
Cześć, kochani.
Dobra, nie zauważyła cię.
O Jezu, ale się przestraszyłam.
Nie zauważyła cię. Udawaj, że cię nie ma nadal.
Krzysiu!
Jako że teraz będziemy jechać, prezent muszę mieć, będziemy jechać, żeby zabrać, to musisz zasłonić oczy.
Jak na razie mój plan się udał. Paulinka mnie nie zauważyła. Schowałem się tutaj i jak gdyby nigdy nic sobie wsiadła do auta. Nawet nie krzyknęła.
Mój makijaż mi cały nie zmarzysz.
No dobra, muszę ci to jakoś zawiązać, co nie?
Ja to sama może zawiążę.
Dobra, to weź sobie sama zawiąż. <laughs> Same problemy.
Kupiłam się o włosy. Dobra, musisz ty mi to zawiązać. <laughs> Ściśnij to mocno.
No nie. Krzysiu, weź to Paulince zawiąż. Dobra, nic nie widzisz?
No nie.
Doskonale. Czas na ostrą jazdę.
Ile widzisz palców?
Mam, czuję pięć.
Paulinka ma związane oczy i nic się nie domyśla. Niedługo spotka ją naj, najpiękniejszy dzień w życiu. <laughs> Spokojnie.
Już jesteśmy poza granicami Wrocławia.
Czy jedziemy pod bunkier, czy co?
Spokojnie. Nie mogę ci powiedzieć, gdzie jedziemy, ale zobaczysz.
Do Łężyc.
No. Ja jak wyszedłem z tego samochodu, też byłem w szoku, że Krzysiu tu jest. <laughs>
No tak.
Przyznam się, że zapomniałem po prostu go wypuścić, kiedy wychodziłem.
Ale Jezu, masakra, tak się przestraszyłam na początku.
<laughs> Przyznam się szczerze, że zapomniałem po prostu Krzysia wypuścić z samochodu.
Ile żeś go trzymał?
No nie wiem, <laughs> dobę.
Dobę.
Zawsze to samo.
Może dwie.
Te same błędy, non stop. No ale cóż, jak to się mówi, jedna doba Krzysia w samochodzie w tą czy we w te nie zrobi nikomu różnicy.
Widzisz, ale tu zawracamy, tu skręcamy. Na początku jeszcze wiedziałam, gdzie jestem, a teraz już nie wiem.
No, widzisz?
Bo jeździmy po lesie.
Specjalnie jadę w kółko, żeby zmylić trop. <laughs>
Na początku jeszcze wiedziałam gdzie, ale już później to...
Specjalnie tak, trochę tutaj, trochę w tą stronę, trochę w tą, a tak naprawdę cały czas jesteśmy w tym samym miejscu.
Ja robię takie kółka.
Na placu budowlanym.
<laughs>
No mam wrażenie, że się kręcimy w kółko, nie?
Bo się kręcimy.
No kurde, czemu się w kółko kręcimy?
Już później ci wyjaśnię.
Wy chcecie mnie zakręcić, Boże!
Później ci wyjaśnię.
Że mnie chyba żygnęła, czy co?
Dobra. Jesteś na miejscu, ale nie zdejmuj okularów.
No.
Teraz ja cię wyprowadzę z auta. Nie zdejmuj, nie zdejmuj, nie zdejmuj.
Muszę się odpiąć.
Uważaj, krok.
Czekaj, nie, bo mi się w głowie kręci.
No już, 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 już. Pomalutku. Dobra, jeden tu jeszcze taki krawężnik wysoki. Chodź. Noga wysoko, noga wysoko, noga wysoko.
Nie, bo mi się w głowie kręci.
Weź ją może na ręce.
Nie, czekajcie, ja muszę się do tego, bo mi się, bo tak kręciłeś, że mi się w głowie zakręciło. Lalalala.
Chodź, Miluś, musimy się kawałek przejść. Spokojnie, możesz mi zaufać. Chodź, chodź, możesz mi zaufać. Chodź, chodź, niczego tu nie ma. No, nawet niczego tu nie ma. To nie?
Spokojnie.
Spokojnie, dobra. Jesteśmy na miejscu. Możesz zdjąć teraz okulary.
Okulary, to by...
Yy, no, zasłonkę.
Au. Au. No bez jaj. No bez jaj, nie no, to, to, to żartujesz chyba. No nie, żartuj, nie, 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 no nie zrobiłeś tego.
No zrobiłem, no.
Nie, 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 Jezu, dziękuję. O matko. O ludzie, nie, no nie. O, o panie. O.
Nazywa się Cindy.
<laughs>
O ja. Mówiłam ci, że mi wystarczy K F C.
Trochę to nadinterpretowałem.
Dlatego jedziemy nim do K F C.
No zrobiłem właśnie. No chodź, możesz się przejechać swoim autkiem.
O matko, nie, ja się cała telepie, teraz czekajcie się.
Już dobrze, wszystko się ułoży.
To ta czarownica mi się przypomni.
Wszystko będzie dobrze. No już. No.
Paulinka jeździ tym autem. D B osiem zero osiem zero G. Puszczaj.
No, Paulinka.
Ej.
Co? A, bo masz wejście.
A, nie. A nie. Kurde, ja nawet nie wiedziałem, że to jest pięć.
Ona, ona jest jakby co, jest cztero, czteroosobowy jest. Co, masz tu klimatyzację, szyby normalnie otwierane ten, generalnie takie podstawy masz, to nie? No dawaj, dasz radę?
O, dam radę.
No jedynka jedziesz. To będzie, żeby światła włączać, bo tu się trzeba wyłączać za każdym razem, co nie?
A właśnie.
No, dawaj, gaz. Musisz mocniej trochę przygazować.
I keep on rolling.
I jedziesz.
They hate me. Nie, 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 nie.
Muszę wy... O, o, to będzie nauka teraz na tym aucie.
No będziesz musiał się przyzwyczaić po prostu.
No. No nie jest to Vozilla.
Ale ten, autko jest generalnie używane, aczkolwiek jest bardzo sprawne, ponieważ
No.
Mały przebieg.
spędziliśmy, mały stosunkowo przebieg ma, spędziliśmy naprawdę mnóstwo czasu, żeby znaleźć autko.
Pot i łzy.
Tutaj musisz tak mocniej przegazowywać trochę jakby, co nie?
No właśnie, że...
Będziesz musiał się po prostu przyzwyczaić.
Masz dwa tygodnie na nauczenie się do wyścigów.
Do wyścigu?
No tak, zapisaliśmy ciebie jeszcze na Alight.
Moc, musisz bardziej przegazowywać trochę.
No to jest mały silniczek, to trzeba...
Silnik ci zgasł. Bo jest mały silnik. Mocniej przygazuj. Tutaj musisz mocniej przegazowywać, zanim sprzęgło. I mocniej przegazowujesz niż... O! I, mo i opuszczę sprzęgło.
Ale nie, na...
I opuszczę sprzęgło.
nie do dechy.
O właśnie. O, widzisz?
O, to będzie ciężkie. Się no, to jest na luzie.
Nauczysz się. Dobra. Tak, i teraz to jest chyba wrzuciłeś jedynkę, czy dwójkę wrzuciłeś, zobacz, czy nie wrzuciłeś.
To jest jedynka chyba.
O.
Widzisz, bo ja jestem nauczona inaczej, to będzie się... Oj, to będzie...
No bo to inne autko jest, to jest malutka.
Nauczysz się.
No i teraz tak, moc, pamiętaj, że mocno przygazować na początku, żeby właśnie musisz mocniej przegazować. O, i popuszczamy sprzęgło tak, żeby ruszyło, jeszcze trochę więcej gazu, o.
Ale to było...
I mocniej ten, dobra. I, i już dwójeczka, no i dwójeczka.
Puść gaz.
Dobra, naciskasz sprzęgło, jedynka, to jest jedynka.
No nie miałam sprzęgła.
Mocno teraz, mocno teraz gaz, mocno gaz i popuszczam.
Mocno gaz.
Widzisz, i ruszyliśmy, dobra. I jedziemy. I teraz dwójeczka. Dwójeczka jest, pamiętaj, że musisz tak uważać, żeby czwórki właśnie nie włączyć. No i jedziesz. Nie, szczerze mówiąc nie wiem, czy przypadkiem nie włączyło się jakiegoś innego biegu. Ale dobra, no jest okej.
Nie, bo zdechł.
Musisz... Nie no, też można wystartować z, z większego biegu, tylko jest trudniej.
No z, z dwójki można, nawet z trójki idzie wystartować, jak się chce.
No.
Wow, o.
Moc dużo gazu trzeba dodawać. Ja się boję zawsze dużo gazu dodawać.
Pamiętaj, że to jest małe autko, więc wiesz, to też nie ma ten. Możesz jechać prosto, nie musisz zawracać.
Tak?
No, dawaj, jedziemy prosto, dawaj.
No tak, możesz tutaj kółeczko nawet zrobić.
No, możesz kółeczko zrobić.
O, pan Paweł.
Pan Paweł jedzie.
Ten od was?
No, właściciel.
Można, można pomachać.
Można pomachać. Nie zauważył.
Nie patrzę na...
Teraz nie przejmuj się tym, że on tak hałasuje.
Gaz, gaz, gaz.
O, widzisz?
O.
Bo on tak musi wystartować, bo on ma trochę głośny jest, ale to dla...
Dlatego macham. No widzisz, musi być po prostu głośno.
No. On jest trochę głośniejszy przy starcie, ale to ci Jędrek zrobi jakoś na dniach. Jak do niego pojedziemy, to ci zrobi, żeby on był
Mhm.
A może Paulinka tak chce?
trochę cichszy.
W końcu to sportowe auto.
Problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in